Niestety, z powodu ograniczeń YouTube'a musieliśmy w tym materiale ocenzurować jedno słowo. Łatwo zgadnąć, o które słowo chodzi. Przez setki lat niewolnictwo było nieodłącznym elementem polskiej rzeczywistości. Na ziemiach polskich przebywali niewolnicy różnych religii, nacji i ras. Przez pewien czas był to nawet niejako polski towar eksportowy, jednak w późniejszym czasie losy polskich niewolników często odbiegały od stereotypowego wizerunku niewolnika z innych części świata. Niewolnictwo na ziemiach polskich jest starsze od samej polskiej państwowości. Według jednej z teorii sam Mieszko pierwszy miał zbudować swoje państwo właśnie na handlu niewolnikami. Byli nimi zazwyczaj osoby porywane podczas napadów na sąsiednie plemiona lub jeńcy wojenni, choć w tym ostatnim przypadku niektórzy badacze wskazują, że częściej ich po prostu traktowano jako nowych osadników w państwie Piastów. Natomiast porywanych pogan sprzedawano najczęściej do krajów arabskich. Mieszko i jego następcy nie byli w tym przypadku ewenementem. Wiele krajów tego regionu opierało wówczas swoją gospodarkę na handlu ludźmi, a Kościół wcale tego nie potępiał. Niejednokrotnie sami hierarchowie kościelni byli zamieszani w ten proceder, choć niektórzy, jak przyszły święty biskup praski Wojciech, czynili obiekcje co do handlu niewolnikami chrześcijańskimi. Kościół też chciał być lepszym panem niż świeccy i na przykład duchowni starali się, aby praca niewolników była stosunkowo lekka. W samym państwie pierwszych Piastów niewolnicy w odróżnieniu od chłopów nie posiadali wolności osobistej i stanowili formę własności. Byli rzeczą, która pracowała na roli, w kopalniach, hodowała zwierzęta, karczowała lasy lub robiła to, co właściciel niewolnika sobie wymyślił. Niewolnik nie mógł też bez zgody właściciela zawrzeć związku małżeńskiego. Musiał zaniechać swoich praktyk religijnych, jeżeli był poganinem, i mógł zostać w każdej chwili sprzedany. Z drugiej strony niewolnik nie był zobowiązany do służby wojskowej, a za jego działania odpowiadał jego właściciel. Istniał też podział na niewolników pogańskich i niewolników chrześcijańskich. Tych ostatnich nie sprzedawano za granicę, zazwyczaj obdarzano ich też lżejszymi pracami. Pogan natomiast określano nawet mianem bezrozumnych zwierząt. Za czasów pierwszych Piastów niewolnicy pogańscy przebywali najczęściej na ziemiach polskich jedynie przejściowo. Wyprawy do sąsiednich krain w celu ich pozyskania wyruszały zimą. Osady wtedy były łatwiejsze do wykrycia i słabiej bronione. Jednak na targi niewolników, na przykład do Pragi, ruszano dopiero latem, kiedy drogi były przejezdne. W tak zwanym międzyczasie niewolników osadzano w specjalnych grodach, które pełniły de facto rolę obozów koncentracyjnych dla pojmanej ludności. Wraz z radykalizowaniem się stanowiska Kościoła w sprawie niewolnictwa Ta forma pracy zaczęła w Polsce zanikać. Było jednak kilka wyjątków. Dotyczyły one przede wszystkim niechrześcijan. Główną część ludzi niewolnych w Rzeczypospolitej Obojga Narodów stanowili jeńcy tureccy i tatarscy. Często przebywali oni w dobrach szlacheckich, licząc na wymianę lub wykupienie. Jeżeli to nie następowało, to nierzadko przyjmowali chrześcijaństwo, co dawało im wolność, osiadali na stałe w Polsce lub na Litwie, służąc wojsku czy uprawiając rolę. W trakcie wypraw wojennych brano jednak nie tylko jeńców, ale porywano także piękne kobiety. W kręgach bogatej szlachty popularne stało się tworzenie własnych haremów na wzór tych sułtańskich. Szczególnym powodzeniem cieszyły się haremy złożone ze słynących z urody czerkiesek. Taki właśnie harem utrzymywał będący jeszcze kawalerem hetman Jan Sobieski w swojej rezydencji w Jaworowie. O ile posiadanie w swoich dobrach niewolników w postaci jeńców muzułmańskich, czy nawet utrzymywanie haremu z muzułmanek nie budziło większych kontrowersji, to wykorzystywanie pracy zamienionych w niewolników z powodu niespłaconych długów już tak. Takie osoby nazywano zakupami lub zakupieńcami. Była to przeważnie ludność wiejska, która na okres spłaty długu oddawała się dobrowolnie w niewolę swego wierzyciela. Taka forma niewolnictwa rozwinęła się w szczególności na Litwie Rusi. Najtragiczniejszy okres niewolnictwa na terytorium Rzeczpospolitej Obojga Narodów przypadł na czas wojen kozackich w drugiej połowie siedemnastego wieku. Po zrujnowaniu Ukrainy i poważnym kryzysie gospodarczym handel ludźmi stał się jednym z ważniejszych źródeł kozackich dochodów. Ludność chłopską, a także jeńców sprzedawano głównie Turkom i Tatarom. Doszło nawet do organizowania targów niewolników, na przykład w Czehryniu. W Rzeczpospolitej nie brakowało również czarnych niewolników. Ich los jednak znacząco się różnił od pobratyńców, którzy trafiali do Ameryki. Afrykańscy niewolnicy zaczęli regularnie pojawiać się w Polsce od szesnastego stulecia. Czarnoskórzy w Rzeczypospolitej wiedli relatywnie, jak na niewolników, dobre życie. Zazwyczaj byli kupowani przez magnatów, niczym pamiątka z dalekich wojaży, albo w zawierusze wojen polsko-tureckich trafili w ręce polskich rycerzy. Na magnackim lub królewskim dworze Murynów dołączano do służby. Nie byli oni jednak siłą roboczą, ale bardziej maskotką, atrakcją uświetniającą jakąś uroczystość, żywą dekoracją pałacu. Nie dawano im ciężkich prac, gdyż obawiano się, że tak kosztowny nabytek może się po prostu zepsuć. Dlatego też czarni niewolnicy pełnili najczęściej funkcję lokajów. Nierzadkim widokiem byli też muryńscy fajkowi, których zadaniem było jedynie podawanie swemu panu fajki.
Najbardziej widowiskowo wyglądało to podczas jazdy, gdy afrykański jeździec podjeżdżał do karety szlachcica i podawał mu fajkę. W takich popisach celował książę Adam Kazimierz Czartoryski, objeżdżający swoje dobra na Rusi. W pewnym momencie powstała wręcz moda na czarnych służących i to do tego stopnia, że innych służących przebierano od czasu do czasu za murynów. Jak pisał Ignacy Krasicki na temat magnackiego orszaku,
Przy karecie ci jadą, ci skaczą, ci idą. Kozak ze spiszą, skołczany muryn, Tatar z dzidą.
wielu szlachciców szczerze polubiło swoich egzotycznych sługów. W latach dwudziestych siedemnastego wieku zaufanym Andrzeja Fredry był Muryn, który przejął miejscowe obyczaje i walczył na szable, a także brał czynny i wybitny udział w burdach swego pana. Był prawdziwym sarmatą, choć nietypowym. Sporą karierę zrobił na początku siedemnastego wieku także sługa biskupa krakowskiego Aleksander Dynis. Został on obdarzony przez biskupa starostwem w Koziegłowach. Według Waleriana Nekandy Trepki pojął on później za żonę nieślubną córkę pana Chlewickiego. Z tego związku przyszli na świat prawdopodobnie pierwsi mulaci na ziemiach polskich. W podobnym czasie burgrabia krakowski Jędrzej Czarnecki dał swemu czarnoskóremu niewolnikowi wysoką funkcję koniuszego. Takie faktyczne, ale nieprawne podniesienie do szlachectwa murynów było ewenementem. W pozostałych krajach Europy aż do osiemnastego wieku tę grupę postrzegano jedynie jako siłę roboczą. Czarnych służących nie brakowało także na królewskim dworze. Król Jan trzeci Sobieski bardzo lubił swego czarnoskórego lokaja Józefa Holendra i ubolewał nad jego śmiercią w bitwie pod Wiedniem. Jak pisał w liście do królowej Marysieńki,
Mnie prawie wszyscy chłopcy poginęli. Golański onegdy z choroby umarł. Muryna Józefa Holendra Turcy w ręku już mając go ścieli.
Jan trzeci Sobieski nie był jednak jedynym polskim monarchą, który posiadał muryńskiego sługę. Wiadomo, że przebywali oni już na dworze Stefana Batorego. Swojego muryńskiego służącego miała także caryca Maryna Mniszchówna. August drugi Mocny posiadał nie tylko lokajów z Afryki, ale też utrzymywał nawet muryńską kapelę. Swoimi czarnymi sługami dysponowali także August trzeci i Stanisław August Poniatowski. Inną kategorię stanowiły dzieci narodzone z przelotnych romansów szlacheckich dam z którymś z afrykańskich służących. Najbardziej znane są losy Władysława Jabłonowskiego, owocu przygodnej znajomości żony generała Konstantego Jabłonowskiego, Marii Franciszki Delahaye, z jej czarnym lokajem. Generał Jabłonowski okazał się na tyle wspaniałomyślny, że nie uczynił dziecka bękartem wysłanym gdzieś do dalekiego klasztoru, ale uznał go za swojego syna i dał mu swoje nazwisko. Co więcej, wystarał się o jego patriotyczne wychowanie.
Władysław wzrastał w atmosferze polskości i przywiązania do Rzeczypospolitej. Bił się w powstaniu kościuszkowskim, a następnie został generałem Legionów. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Jabłonowski zameldował się u generała Jana Henryka Dąbrowskiego. Z miejsca został nominowany na generała brygady, choć długo zwierzchnicy francuscy nie chcieli uznać mu tego stopnia. Lecz Murynek, jak go wtedy właśnie nazywali towarzysze broni, szybko zyskał sympatię, ale i uznanie jako bardzo dobry żołnierz. Bił się dzielnie, między innymi pod Bosco i Pasturaną. Następnie walczył w Alpach. W tysiąc osiemset pierwszym roku jego stopień generalski został potwierdzony również w armii francuskiej. W tym samym roku został dowódcą trzeciej półbrygady, przemianowanej później na sto trzynastą Półbrygadę Piechoty. Nie dane było mu jednak wrócić do ojczyzny. Na osobiste polecenie Napoleona jego jednostka licząca dwa tysiące sześćset żołnierzy została wysłana na karaibską wyspę Santo Domingo. Była to francuska kolonia, gdzie od tysiąc siedemset osiemdziesiątego pierwszego roku trwał bunt muryńskich niewolników. Od tego czasu odparli oni kilka interwencji francuskich. Paryż przez jakiś czas akceptował Muryńską Republikę, aż do momentu, gdy w tysiąc osiemset pierwszym roku wyspa ogłosiła niepodległość. Interwencją na Santo Domingo, w której znaleźli się żołnierze Jabłonowskiego, dowodził generał Karol Wiktor Leclerc. Szybko okazało się, że walka z powstańcami jest niezwykle trudna. Polacy i Francuzi padali ofiarą zasadzek. Upadało morale. Wielu Polaków chciało walczyć za waszą i naszą wolność, a nie ciemiężyć innych. Dochodziło do dezercji i dołączania do buntowników. Najgorsze były jednak choroby, przede wszystkim żółta febra. Latem tysiąc osiemset drugiego roku zapadł na nią również Władysław Jabłonowski. Wojskowi lekarze w takich warunkach niewiele mogli pomóc. Dzielny polski generał zmarł dwudziestego dziewiątego września tysiąc osiemset drugiego roku w miejscowości Jeremii w zachodniej części wyspy. Zapewne gorzka była to śmierć, daleko od ojczyzny, tłumiąc wolnościowe aspiracje innych. Santo Domingo do kraju powróciło jedynie około trzystu pięćdziesięciu Polaków. Jabłonowski nie był jednak jedynym czarnoskórym walczącym w powstaniu kościuszkowskim. Wiadomo, że sam naczelnik Kościuszko miał wówczas czarnego ordynansa Agrippę Hula. Nie był on jednak niewolnikiem. Kościuszko był przeciwnikiem niewolnictwa. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku osiemnaście tysięcy dolarów zaległego żołdu, jaki mu się należał z armii amerykańskiej, przeznaczył na uwolnienie i edukację dla wyzwolonych niewolników, między innymi z plantacji przyszłego prezydenta Stanów Zjednoczonych Thomasza Jeffersona. W odróżnieniu od U S A, czarni niewolnicy w Rzeczypospolitej nie byli pogardzani. Samo słowo muryn ma historyczne w języku polskim zabarwienie neutralne, a nie negatywne.
Wywodzi się od niemieckiego der Muła, co jest zaś przekształceniem łacińskiego Maurus, odnoszącego się do grupy ludności zamieszkującej obszar Mauretanii, czyli znacznej części północnej Afryki. Z Niemiec do Polski przybyły również pierwsze wizerunki Murynów, które znalazły się między innymi na herbach Mor czy w Czele. Słynny z trylogii Henryka Sienkiewicza Pan Zagłoba szczycił się właśnie herbem w Czele. Istniała również szlachecka rodzina Murynów herbu Lubicz. Ani zatem ta nazwa, ani wizerunek czarnoskórego nie uznawano za nic obraźliwego, zwłaszcza że w Rzeczypospolitej afrykańskiego przybysza mógł czekać los, o którym czarni niewolnicy na amerykańskich plantacjach bawełny mogli tylko pomarzyć.
Drodzy widzowie, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam wszelkiej pomyślności. Niech ten wyjątkowy czas będzie przepełniony radością spotkań w rodzinnym gronie.